Witajcie kochani, dziś w roli głównej jak nosić jest tweedowy żakiet w stylu Chanel. Domyślam się, że nie jedna z Was posiada właśnie tego typu żakiet w swojej garderobie ze względu na jego ponadczasowy charakter. Kochani, wybrałam ten żakiet, ponieważ mamy już nieco chłodniejsze poranki, jak i wieczory i przyda nam się coś na wierzch. Ja osobiście jestem fanką żakietów, ojej, w swojej szafie mam ich bardzo dużo. Kochani, tak jak mawiała Chanel, kobieta ma czuć się wygodnie, kobieco i nowocześnie. I właśnie taki jest ten żakiet. Przygotowałam dla Was kilka właśnie subiektywnych stylizacji z tym żakietem w połączeniu z ubraniami letnimi. I przechodzimy do odsłon. Pierwsza stylizacja to jest ta, którą właśnie mam na sobie. Zestawiłam ją z szarymi lordsami w połączeniu z shortami w kolorze pudrowego różu i bordowego paska. Całość przełamałam letnią torebką z trawy morskiej, którą doskonale, doskonale u mnie znacie. Chcę ją wykorzystać maksymalnie w tym sezonie. Ta torebka przełamuje właśnie nam tą formalność, elegancję. I przechodzimy do kolejnej odsłony. Ponownie wykorzystuję spodenki, tym razem typu bermudy. Zwróćcie uwagę, jak budują się proporcje. W poprzedniej stylizacji miałam zrównoważoną taką sylwetkę, a tutaj już w tej stylizacji mam szczuplejsze nogi od górnej części sylwetki. Ta stylizacja jest taka klasyczna, minimalistyczna, ale tutaj charakteru nadaje nam czerwona torebka. Jeden mały akcent, a może zmienić nam całą stylizację. Także tak, i już będziemy powoli przechodzić do kolejnej odsłony. W tej odsłonie wykorzystuję spódnicę skórzaną w kolorze kaki. Zwróćcie uwagę tutaj na dwa materiały, tweed i skórę, jak fajnie ze sobą współgra. I do tego czarne klapeczki. Chcę Wam również pokazać właśnie, jak spódnica skórzana może świetnie wyglądać latem, że to nie jest tylko spódnica zarezerwowana na zimowe dni. Do tego właśnie ruda również torebka pięknie współgra z kolorem kaki w spódnicy. Stylizacja taka do pracy, jeżeli możemy odsłaniać oczywiście ramiona. I już mamy kolejna stylizacja, tym razem spodnie typu boyfriend ze Struxu. Również mamy tutaj Dwa rodzaje faktur, tweed i strux, również świetnie to ze sobą współgra. Mieszanie faktur ze sobą nadaje takiego charakteru stylizacji, też ona staje się taka ciekawsza poprzez mieszanie ich, a i też również nowoczesna. Tutaj wykorzystuję moje buty, takie się śmieję, że są to buty tego sezonu, espadryle na platformie, ale tak jak widzimy, dodałam torebkę typu Chanel. Mieliśmy tutaj właśnie elegancką górę i sportowy dół. Kolejna stylizacja, już ostatnia, to czarne spodnie typu dzwony. Są to delikatne dzwony, ponieważ nogawka rozszerza nam się poniżej kolan i do tego sandały na dość wysokim obcasie, bo chyba ma on 12 cm w kolorze srebra. Domyślamy się, że jest to stylizacja wieczorowa, czyli klasyka. Do tego kopertówka szara. Stylizacja dla osób, którzy właśnie cenią sobie minimalizm. Kochani, to wszystko na dziś. Dajcie znać, która stylizacja najbardziej przypadła Wam do gustu. Pierwsza, druga, trzecia, czwarta, a może piąta. Do usłyszenia.